Zamiast wy mnie rozweselić, zamiast wy mnie rozweselić, zamiast wy mnie rozweselić, to wy mnie smucicie.
Wyróżnienie specjalne Maria Polowczyk. Śpiewaczka, tancerka, hafciarka, inicjatorka przedsięwzięć promujących biskupiańską kulturę, uczennica mistrzyni tradycji Anny Chudej.
Córuś moja, ja ci rady dodam. Córuś moja, ja ci rady dodam.
Maria Polowczyk z domu Świst swoją przygodę z tradycjami kulturowymi biskupizny rozpoczęła w 2015 roku, wstępując do Biskupiańskiego Zespołu Folklorystycznego z Domachowa i okolic. Tam, pod czujnym okiem mistrzyni Anny Chudej, poznawała pierwsze biskupiańskie przyśpiewki i pieśni. Brała też udział w spotkaniach i warsztatach organizowanych w celu poszerzenia repertuaru oraz zachowania właściwych zasad biskupiańskiej gwary. Od 2018 roku jest członkinią zarządu zespołu, inicjatorką wielu przedsięwzięć promujących lokalną kulturę, a także współtwórczynią Biskupiańskiej Pracowni Digitalizacyjnej, w której realizowane i opracowywane są nagrania biskupiańskich mistrzów. Jest również laureatką wielu przeglądów i konkursów. W 2018 wraz z zespołem gościła w Paryżu na Zgromadzeniu Ogólnym Państw Stron Konwencji UNESCO, gdzie promowała tradycje kulturowe biskupizny wpisane na polską Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego. W 2019 roku wyszła za mąż za dudziarza Krzysztofa Polowczyka. Wesele odbyło się z zachowaniem tradycji biskupiańskich, nad których wiernym odtworzeniem czuwali mistrzowie Franciszek Jesiak i Anna Chuda.
Weź kijoka na chłopaka, weź kijoka na chłopaka, weź kijoka na chłopaka i wygoń go do domu. Weź kijoka na chłopaka, weź kijoka na chłopaka, weź kijoka na chłopaka i wygoń go do domu.